To jest ten moment, to jest ten dzień, kiedy Stadionem Narodowym staje się przedszkole. Młode, niezwykle uzdolnione dzieci, pełne pasji i energii, teraz mogą poczuć się jak reprezentanci Polski.
Żyjemy, kto nam ojca przewdzięła,
Świetna sytuacja. Witajcie kochani bardzo serdecznie. To nie jest Stadion Narodowy, ale to jest Miejskie Przedszkole numer 3 w Aleksandrowie i dziś tutaj odbywają się zajęcia. Zajęcia specjalnie dla dzieci o reprezentacji Polski. Mam jedno do Was bardzo ważne pytanie przed Euro 2024. Kto wygra mecz?
Polska!
Kto?
Polska!
Kto?
Polska!
Zaczynamy!
Witamy na meczu reprezentacji Polski. Biało-czerwoni grają dziś ze Estonią. Jest szansa na pierwszego gola. Gol! Polska wygrywa 1-0. Piotr Zieliński 2-0. 180 minuta. Kolejna akcja. Gol! Gol! Jakub Pietrowski z dystansu. Zalewski do Szymańskiego. Sebastian Szymański, gol! Gol! Polska wygrywa ze Estonią 5-1. Dziękuję za uwagę, pozdrawiamy. Do widzenia. Pozdrawiamy z miejskiego przedszkola.
Marsz Dąbrowski, ziemi łódzkiej do Polski, nad twoim przewodem złączył się z narodem.
Biało-czerwoni, trzymamy za was kciuki.
Trzymamy kciuki za reprezentację Polski podczas Mistrzostw Europy. Mam jeszcze jedno do Was na sam koniec pytanie. Kto wygra mecz?
Polska!
Kto?
Polska!
Kto?
Polska!
Do zobaczenia!